Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj otworzyłem sobie przesyłkę. dwa kilogramy monet. Przyszło, ja już się do tego dobrałem. Tam w środku był rachunek, więc zrobiłem cięcie. Słuchajcie, co można kupić? Tu jest dwa kilogramy sztabka. Jakie monety można trafić? Nieraz się mnie pytacie, czy warto, czy nie. No to zobaczymy, czy warto. dwa kilogramy monet. Ojej, jak to jest zapakowane, to masakra. Ja sobie, słuchajcie, zrobimy tak jak poprzednio z, P, z P R L-em, że ja po prostu zrobię jeszcze jeden filmik, gdzie poukładam monety państwami, nominałami i zrobię prezentację, co było w dwóch kilogramach monet. Oczywiście podejrzewam tych żółtych eurocentów, będzie masa. I sami ocenicie, czy warto kupić na kilogramy monety, czy nie. A więc co się pierwsze rzuca w oczy, to masa eurocentów, pensów. W sumie eurocentów to tu nie widzę, ale dużo jest tych Nederlandów, nie, Stanów Zjednoczonych, one cent, Belgia, Włochy, stare, Grecja, liry. No dobra, jakaś Francja, Portugalia. Słuchajcie, ja sobie to wszystko poukładam państwami, datami, nominałami. No i zrobię Wam prezentację, co było w środku. Póki co dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia.